Mm, Okej, cześć. Yy. <laughs> Yy, dioda miga. Zaczął się od diody. Potem to się rozwinęło trochę. Widzisz, tu gąszcz kabli. Ale jak się przez ten gąszcz przedostaniesz, to widzisz, że to idzie, nie? Tak, tak z innej beczki to zastanawiam się, jak zrobić, wiesz, od, odliczanie w drugą stronę, żeby to mi, wiesz, powiedzmy malało, nie? Ale to nie, to jest, nie, może jutro, z, z niedziela to może jutro mi się, wiesz, ośmielę się zadać takie pytanie czatowi G, GPT, nie? No jak na razie jest, widzisz, połączone to wszystko. Jak mam ci to wytłumaczyć? Pierwszy, tutaj widzisz taki mały metalowy, metalowy guzik, to jest kwarc. Yy, I on daje, <clears throat> on daje, słuchaj, tam trzydzieści dwa kilo siedemset coś, częstotliwość. I teraz to ma wiele różnych wyjść. To się nazywa czterdzieści sześć, czterdzieści sześćdziesiąt. To się nazywa czterdzieści sześćdziesiąt i to ma wiele różnych wyjść. I w zależności na, na jakie wejście wejdziesz tym kablem, no to y, taką podaje częstotliwość. I teraz widzisz, ja tu mam zastosowane dwa takie kabelki, znaczy dwa takie układy. To są takie same kości, ponieważ żeby uzyskać jedną sekundę dokładnie migania, to ja muszę najpierw ten sygnał wyjściowy, czyli z tego y, kwarcu, podzielić na tysiąc dwadzieścia cztery chyba i wychodzi wynik dwadzieścia, trzydzieści dwa, a potem muszę to jeszcze podzielić na no, trzydzieści dwa, żeby wyszedł jeden herc. Ale ja tak naprawdę muszę go podzielić na, na sześćdziesiąt cztery, żeby wyszło pół herca, ponieważ to ma mi, nie chcę, żeby był cykl, wiesz, żeby się świeciło przez sekundę i wyłączyło przez sekundę, tylko żeby to przez pół sekundy się było zapalone i przez pół sekundy było wyłączone, żeby impuls szedł co cykl. Czyli to musi być pół herca w sumie, nie? I teraz dam Ci przykład. Teraz będę przepinał pin pierwszego tego scalaka. On, wy, on, on powinien działać na, na piętnastym pinie optymalnie. A teraz na przykład nie wiem, co się dzieje, teraz się odłączyłem, wszystko to się dalej oblicza. Słuchaj, on powinien działać tak. Jeśli to jest tak podłączone, to sekundy są równe, widzisz? Pół sekundy się świeci, pół sekundy się nie świeci, a tutaj idą równo. Jeden, dwa, trzy. I to jest sekunda. To jest ta częstotliwość tego kwarcu przerobiona na, na, na sekundę.
Teraz jak zacznę gmyrać, aha, a jak, bo z kolei na drugim, tym czterdzieści sześćdziesiąt jesteśmy na pinie teraz raz, dwa, trzy, cztery, na piątym pinie. A jakbym wszedł na szósty pin, to właśnie teraz mam ten cykl taki, że mi się świeci godzina. Nie wiem, cztery razy miga, że tam się, nie, okej. Cofam, co powiedziałem, nie wiem. Nie będę się wymądrzał, bo to jest za dużo, za dużo matematyki jak dla mnie. No, według próbowałem metodą prób i błędów doszedłem do tego, oczywiście z pomocą czata G P T, że no żeby uzyskać sekundę, to to musi być tak tam wmontowane. No, ale w ogóle to wymyśliłem po drodze sposób, jakby tutaj w ogóle załamać czasoprzestrzeń, czyli w ogóle popatrz, jak masz zegar taki standardowy elektroniczny, to ma, ma pierwszy, to mi przodu głowy, no bo się patyczkuje z tymi wyświetlaczami, a one są, one lecą od zero zero do dziewięć dziewięć. I teraz tak, robię zegar, czyli mam pierwsze dwie cyfry, te ósemki, potem robię drugie dwie cyfry i jeszcze robię trzecie dwie cyfry. Ewentualnie, to nie chcę tego zrobić, ale niektórzy robią sekundy, no, no na co takomu sekundy, no nie? I teraz widzisz, to leci od zero zero do dwadzieścia trzy, bo jak jest już dwadzieścia cztery, no to przechodzi z powrotem na zero zero. A to z kolei leci do pięćdziesiąt dziewięć, bo jak już jest sześćdziesiąt, no to, to, to wraca do, do zero zero. Nie? I tak samo sekundy. Jedna minuta składa się z sześćdziesięciu sekund, jedna godzina składa się z sześćdziesięciu minut. No ktoś to kiedyś tak wymyślił. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no jeden, no nie? I dwadzieścia cztery. Tak to kiedyś ktoś wymyślił i tak się wszyscy przyzwyczailiśmy. A teraz gdyby to wszystko, wiesz, tak naprawdę, wiesz, dla żartów usunąć i zrobić dobę, czyli przeliczyć dwadzieścia cztery godziny, jakie mamy, już nie, nie, nie ma się co bawić z kalendarzem, no trzysta sześćdziesiąt pięć dni tak wyszło, bo tu księżyc tam się kręci. Ale jeśli chodzi o liczenie doby, to żeby wykorzystać w pełni potencjał tych czterech tych liczników, to zróbmy dobę, która ma sto godzin, zróbmy godzinę, która ma sto minut i zróbmy sekundę, która, minutę, która trwa sto sekund. No i zacząłem to przeliczać. I wymyśliłem, że go, bo się musiałem wymyślić nowe jednostki. I wyszło na to, że, że mój nowy czas będzie składał się z kulfonów. Godzina to jest kulfon. I doba składa się ze stu kulfonów. No nie? Potem mamy moniki. Każda, każdy kulfon składa się ze stu monik.
I potem każda Monika składa się ze stu Baby Yoda. Tak wymyśliłem, żeby, żeby wiesz, jakoś to musiałem nazwać. Nie wiem, że znacie ten serial, no nie? I wyszło mi na to, że jeden kulfon równa się osiemset sześćdziesiąt cztery sekundy. To jest czternaście minut dwadzieścia cztery sekundy. A to jest bardzo ciekawe. Wyszło na to, że jedna Monika będzie się, która, która będzie się równała osiem sekund sześćdziesiąt cztery setne. I wyszło na to, że jeden Baby Yoda się będzie równał osiem, no prawie dziewięć setnych sekundy. I słuchaj, zrobiłem w Pythonie taką symulację, którą zaraz Ci pokażę. Low battery mi tu miga. Gdzie to jest? Popatrz się. W tym momencie kazałem w ogóle przeliczyć na to, żeby, żeby pokazywał, która jest, która jest teraz godzina. Czyli teraz mamy, mamy yy, piątą, mamy osiemnastą, a tu wychodzi na to, że już jest prawie siedemdziesiąta piąta. No to wychodzi w ten sposób, że godzina dokładnie osiemnasta to powinna być, powinna być siedemdziesiątą piątą. I teraz tak, to leci, tylko to tak leci topornie, no nie? To leci od zera do stu, to, to, to zajmuje osiem sekund, osiem, dziewięć sekund i to się zmienia o jedno. No i jak będzie sto, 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 to to wszystko przeskoczy na zero, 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 zero i się znowu zacznie do, doba, doba, nie? No i myślę, że zrobię taki zegar, żeby osiągnąć yy, no, ten okres mignięcia yy, nie jedną sekundę, tylko tyle, ewentualnie tyle albo tyle, no to trzeba się trochę pokombinować, bo to chodzi ogólnie rzecz biorąc o to, że muszę montować inne kurwa kości i to jest dosyć skomplikowana zabawa, żeby tam dzielić, mnożyć ten, ten, ten wyjściowy sygnał, który leci z kwarca. Ja Ci powiem tylko tyle, że w tym układzie czat używam tego, ten kwarc to jest, to jest coś trzydzieści dwa siedemset, tam sześćdziesiąt osiem chyba tych herców. To jest tyle jebnięć na, na minutę. Do tego, żeby do, takie mieć o, wyniki, trzeba użyć, słuchaj, kryształu, który ma, kwarca, który ma dwa megaherce. Nie? Czyli sadzi na, na sekundę dwa miliony razy i potem tak, wrzucasz go właśnie na kochę yy, na początku cztery zero sześć zero, dzielisz to przez jakieś tam Co mi to ten cały, co mi to cały czas ten, ten powiedział mi? On mi coś do, doradzał. No nie chcę się wchodzić w takie de- detale. No on, aha, o proszę bardzo. On mi kazał tak. Yy, najpierw podzielić to yy, przez dwieście pięćdziesiąt sześć i już z dwóch milionów się robi siedem tysięcy osiemset, a potem muszę z tych siedem tysięcy osiemset dojść do, nie wiem, czy do jedenastu, to jest jedenaście herców, nie? Do jedenastu herców muszę, muszę zejść, czyli muszę podzielić to przez sześćset siedemdziesiąt pięć. I teraz jak to się robi? Ja pierdolę, człowieku. To się robi tym C D czterdzieści czterdzieści, a potem trzeba zrobić bramki logiczne and, ewentualnie in, in, inwerter założyć, bo inwerter to jest jak masz sygnał, to jest dwanaście bitów, no to ogólnie rzecz biorąc masz dwanaście albo zero, albo jeden, no nie? I to tam się ustawia jakoś tam, się zmienia. Jak, jak się ma zrobić yy, tych siedem, jak mam wyliczyć powiedzmy sześćset siedem, sześćset siedemdziesiąt pięć, no to mam te bramki logiczne założone na, na, na ten cykl, na ten ciąg tych dwunastu różnych zer albo jedynek i w momencie jak one się ustawią, wiesz, dokładnie tak jak się ustawią, to wtedy mi mój komputer powie, że o, już odliczyło sześćset siedemdziesiąt pięć z tych tam, ileś tam tych herców i to i już teraz pik, trzeba spiknąć, no nie? I to mi wtedy da, da okres piknięcia równemu jednemu Baby Yodzie albo tam jednej Monice, Monice na przykład. I, i, i dopiero z czymś takim wychodzisz sobie na liczniki i sobie ustawiasz po prostu trzy liczniki i, i pierwszy licznik ci zasuwa z Baby Yodami, drugi licznik zasuwa ci z Monikami, a trzeci licznik zasuwa ci z Kulfonami. No nie? I w ten sposób można zrobić nowy zegar. No i wiesz, mieć takie coś na ścianie i, i się śmiesznie na to patrzeć. No to, to wiesz, no to by liczyło dwadzieścia cztery, yy, tylko że, tylko że sto by liczyło po prostu, no nie? I na przykład godzina, godzina, yy, co to ci powiem, szósta rano, to byłaby godzina dwudziesta piąta w, w nowym czasie. Godzina dwunasta w południe to byłaby godzina pięćdziesiąta. Godzina osiemnasta byłaby godzina siedemdziesiąta piąta, a godzina dwudziesta czwarta to byłaby godzina setna. No i taka ciekawostka. Jakby się ktoś zapytał, czy to jest godzina, tak jak byłaby szesnasta piętnaście, no to musiałbyś powiedzieć, nie wiem, szesnasta to jest osiemnasta, nie wiem. <laughs> Któraś tam. No i napisałem na elektrodzie, napisałem artykulik, no nie, tu nawet przywdałem ten kod cały, ten, ten chat G P T ten kod napisał, no i bomba, no nie. A jak, jeszcze wam powiem, a jak zacznę przełączać te, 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 te piny, no to te metody są, to można uzyskiwać różne ciekawe. To na przykład pierwsze idą za wolno, ale na przykład jak wsadzę, już to mi się cholera zablokowało. Jak wsadzę na przykład tu, patrz tu, to zaraz zapierdalać, no nie. Powrót do przyszłości. A jak wrzucę tu, no to trochę wolniej, no nie? A patrz jak to dyda, jak, jak, jak zasuwa, jak dam tu, tak to zapierdala, patrz jak to dyda. Ona tak miga, że tak miga, że, że, że się świeci, no nie? Jak tutaj tak mniej miga, no nie? A potem jeszcze wolniej, nie. Co ono tak pulsuje? A, no to jest jakiś efekt, wiesz, telefonowaty. O i taka zabawa. Ciekawe. Jak mi się to może uda zrobić, to, to mi się uda zrobić. Drut mi się skończył. Bo tutaj już jak miał się tylko w tych kablach zamknąć, no to bym oszalał, no nie? A tutaj czasami trzeba to po prostu albo uziemić, albo do masy podłączyć. No to używam zwykły drut i, i obcinaczki do paznokci i wyobraź sobie, że mi się skończył. No, ostatnio kupiłem metr druta. Następnym razem będę musiał kupić tego druta, nie wiem, dziesięć metrów, żeby mieć, mieć zapas. No, wiesz. No, i jeszcze jedną płytkę, jeszcze jednego breadboarda, bo, bo już się nie, miesz- nie mieszczę powoli. No i jeszcze może mi się dzisiaj uda, nie uda mi się, bo no, kabelki mi się kończą, milion tych kabelków jeszcze. A jeszcze jedną ciekawostkę powiem. Jak Hindus taki na początku mówił mi, że tak nie podłączajcie bezpośrednio do wyświetlacza z kostki yy, kabli, bo wam przepalicie wyświetlacz w ogóle i trzeba dać opornik, nie? Kurwa mać. Co za oszust. Na ma-, w, manua-, w manualu tych kości to jest cztery zero dwa sześć. Jest napisane wyraźnie, że one są dobre dla, dla niskich, ym, tych niskoenergobiorczych wyświetlaczy. I zmierzyłem osobiście dzisiaj miernikiem miliampery i wyszło mi, że z jednego, bo chodzi o to, że, jed-, że jeden kabelek napędza taką jedną kreseczkę. I tam wyszło coś, słuchaj, zero przecinek sześćdziesiąt pięć miliampera. Nie? A on tam coś pisał, że może pójść pięćdziesiąt amperów. No jakiś kurwa wariat, no nie, na, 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 no nie, no, no wiesz jak to jest, no te wszystkie programy na YouTubie to są po to, żeby cię zrobić w, w balona, no jak sam, musisz samemu sobie to policzyć, wtedy będziesz wiedział na sto procent. Nie? Dobra, no to w takim razie tyle i dioda miga. Miłego dnia.